Cześć kochani, to znowu ja i znowu odcinek z wampirów, ponieważ jak wiecie, ten nieszczęsny Firstlook, który miał być miniserią, nie wyszedł, ponieważ uśmierciłam w pierwszym odcinku wampirkę, co było straszne i możecie to zobaczyć, zostawię wam link w opisie. W każdym razie stwierdziłam sobie, że chcę pograć w te wampiry i nie sprawia mi to tak dużej radości, kiedy sama gram, a wam nie pokazuję. Więc stwierdziłam, że może dacie radę i obejrzycie jeszcze jeden filmik dzisiaj ze mną i o wampirach. Także mamy tutaj jedną simkę, już wam pokazuję, kto to jest. Jest to Elena Gilbert, którą pobrałam z galerii. Jest to zwyczajna dziewczyna i będę testowała teraz coś takiego, czy ona może zostać wampirem, ponieważ ona inaczej <laughs> niż w serialu chciałaby zostać wampirem z własnej woli i słuchajcie, będzie próbowała tutaj, żeby ktoś ją dziabnął. I nie wiem, czy jeżeli ktoś ją dziabnie, to ją może przemienić. Także to jest taki test na żywo. Także ja Wam pokażę tutaj ten domek. Ona już jest przygotowana, wiecie, do bycia tą wampirką. Także tutaj taki jakiś... Oj, tutaj krzesełka brakuje chyba. No, aha, bo tu jest wejście. Tak, więc tutaj taka jadalnia, tutaj łazienka. To oczywiście jest domek z galerii. Jest też takie łóżko fioletowe, takie bardzo dostojne. Dwie trumny, na razie chyba... O, może w niej spać. Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało, kiedy normalny człowiek, normalny sim pójdzie właśnie do trumny spać. No więc będzie sobie teraz wchodziła. To jest trochę straszne <laughs> w piżamce. No i normalnie sobie śpi, jakby to było łóżko, więc tak to się właśnie prezentuje. Tutaj mamy oczywiście te organy, barek, kominek, tyle w sumie. Także czekamy, aż przyjdzie jakiś wampir i zechce nas dziabnąć. Tu zobaczcie, że w tym domu nie ma nic do jedzenia, ponieważ... Co idziesz robić? Skorzystaj. Nie ma żadnej lodówki ani nic, no bo wampiry nie jedzą, więc ja tutaj kupię lodówkę turystyczną póki co. Tutaj w korytarzu to postawiłam, więc możesz coś zjeść na szybko, na przykład jogurt. A my czekamy cały czas. Kliknęłam takie, już Wam pokazuję, w cechach parceli. Wybrałam na linii mrocznych mocy, czyli będą się w przyszłości rodziły bliźniaki, ale to dużo, dużo dalej. Tutaj wampirza sieć zwiększa prawdopodobieństwo odwiedzin wampirów w tej okolicy i zarejestrowane loże wampirów, czyli tam będzie dostawała jakieś bonusowe prezenty od jakiejś tam wampirzej organizacji. No i czekamy na te odwiedziny, ani nie było żadnego takiego, wiecie, komitetu powitalnego, ani nic. Tu idzie jakaś jedna dziewczyna, ale czy to jest wampirka? Skąd my to w ogóle mamy wiedzieć, czy to jest wampirka, czy nie? No może spróbujemy, zagadamy. Przyjazne powitanie. Tutaj też ktoś idzie takie wystrojone w wampirze rzeczy, więc być może jest to wampir. To ta sobie już musi iść. No nie, miałaś nas ugryźć. Tu bardzo dziwny, ale to chyba będzie... O, to jest ten z tego bogatego domu, więc przywitajmy się z nim. Tu jest w ogóle taka mgła, to jest naprawdę przerażające. O, minusy.
Ah, <laughs> Yanabi.
On chyba nie lubi, wiecie, normalnych ludzi. Zobaczymy, co tam będzie można z nim zrobić.
Ah, Sul Sul.
Pochwal wampirzy styl życia.
Tube.
Sabara?
Tribna.
To jakaś kobitka do nas podeszła. Oj, co ci się dzieje z głową?
So.
Jaki on jest w ogóle chudy.
Oh.
Chciałam jeszcze jakieś wampirze dyskusje, przyznać się do strachu, no nie wiem, takie jakieś różne rzeczy.
Surip. Orb. Mitchell. Lumbip Nerdawaj.
Ale tak naprawdę być może wcale się nie da zostać ugryzionym i zamienionym.
Wissa. Ravenina. Swap.
Zobaczcie, jak się szczerzy, szczerzy. Byś tak nas gryznął, to by było dobrze. Jest bardzo wściekły i zaczyna się palić.
Uh-huh.
Zobaczcie, bo już długo jest na tym.
Sarde Ya Libjigo. Milza.
Więc nie chcę, żeby on się spalił, bo miałabym go na sumieniu. Więc ty wracaj do domu. A on biegnie do nas, zobaczcie. On chce się u nas schronić. W sumie dobrze. Nawet będzie grał, zobaczcie. O wow. Może go poderwiemy, słuchajcie, nie swoja. Tak więc ja tak naprawdę nie wiem, <laughs> co mam robić, ale myślę sobie, że często jest tak właśnie w Simsach, że trzeba się najpierw jakoś zaprzyjaźnić. No to spróbuję się z nim zaprzyjaźnić.
Maui? Mirane.
Ożywiona rozmowa, on w ogóle nie wiem, czy nas lubi tak jakoś nie za bardzo.
Harbine.
Wabita Ganchu?
Może, nie wiem, więcej opcji, przyjazne.
Alpin.
Ski.
Entuzjazmu się wampirami, tak wiecie, podliżemy mu się <laughs> jakoś.
Sawada Baby.
Dobra, gadają sobie już jakiś czas, jest już 9
Kamar Briggs.
Navapiga?
rano i zobaczcie, co przed chwilą było. Oby było znowu.
Oh.
Poproś o przemianę, więc będzie ją przemieniał. Ale się cieszę, że to zadziałało.
Crico.
Czy jeszcze nie zadziałało, teraz się okaże.
Nib.
Dobra, gryź ją, gryź.
Hey.
O, patrzcie, przemienił się w swoją mroczną postać okropną. I będzie ją teraz przemieniał. O, gryzie ją. O, zobaczcie, i to się zmienia się chyba. O, zostałaś już wampirem? Dał jej swojej krwi, żeby się napiła, nie wierzę. O matko, o już więcej nie.
Oh.
O, zobaczcie, jest fioletowa trochę.
Shima. Ooks.
Głodna jesteś? No ale co teraz będziesz jadła? Chyba już nienormalne rzeczy. Przebierz się. Zmień strój na ten pierwszy.
Arbo Vinia Quar.
No i nie wiem, czy się
Iba.
Floopy.
zmieniła, czy się nie zmieniła.
Oh, Cora.
Zobaczymy. <gasps> Aha, przebrała się w to.
Ah.
No nie wiem, nie mogę się doczekać i co dalej.
Snumbara Watanini. Luma.
Ktoś do nas puka. Witamy.
Gorse.
Poznaj, powitaj, Boże, jak się ten śmiał.
Yeah.
Gra nam. Ona siedzi, słuchajcie, no niby się przemieniła i co? Dziwny głód, dziwne uczucie, apetyt rośnie. Tyle, że nie na jedzenie. Obrzydzenie jedzeniem, zapytajniki, Boże, ale jestem podekscytowana, to po prostu co niemiara. <laughs> No to czekamy, co się będzie działo. Nasza Elenka, głodna. Wygłodzona za 14 godzin, no ale coś się zaczyna dziać, zobaczcie. O ja, o ja. Przyszła zjeść normalne jedzenie, zobaczymy, czy nie będzie się krzywiła przypadkiem.
Uśmiecha się. Ale patrzymy, co tutaj nam piszą jeszcze. Nie, cały czas obrzydzenie zapytajniki. Więc wiecie, to jest fajne, taka przemiana, wiecie, nie od razu, tylko to wszystko stopniowo. Podoba mi się. <laughs> Złowieszczy refren, słuchanie niepokojącej muzyki. No, a myślę, że mogłabyś się nauczyć właśnie grać na tym, więc może poćwicz. Na razie jak nie masz co robić, to poćwicz sobie właśnie granie na takim sprzęcie. Zobaczymy sobie, tam ludzie chodzą. Myślę, że będziemy sobie ludzi gryźć. Może będziemy ich, wiecie, będę teraz mądrzejsza. Będę zaczynała ich poznawać i zapraszała do nas do domu. Zamiast się narażać na słońce, jak ostatnio. I mamy znowu ten komunikat. Witaj moje dziecko, przedwczesne zmysły pozwoliły mi przedwieczne zmysły pozwoliły mi wyczuć, że niedawno cię przemieniono. Minie kilka dni, nim proces przemiany wampira dobiegnie końca, ale nie lękaj się, noc na ciebie czeka. Wszystko jasne, przemiana wampira trwa kilka dni. <laughs> Także wyjaśniło się, nowy poziom wampirologia, odkryte sekrety wampirów. Elena coraz bardziej pogłębia swoją wiedzę na temat wampirów. Wygląda na to, że do odkrycia zostało jeszcze dużo informacji. Wystarczy kontynuować badania. Także będziemy sobie kontynuować na pewno badania. Jestem bardzo ciekawa, kiedy nam się tutaj to wszystko pojawi, że ona już tym wampirem jest. Boże, fajnie, ekscytująco. Bardziej mi się podoba niż stworzenie, wiecie, wampira w kasie, bo takie, wiecie, emocje dodatkowe. Znów czuję głód, więc myślę sobie, że po prostu sobie jeszcze coś zje na szybko, póki może, więc jeszcze ten jogurt jeden wciśnij. Tutaj sobie wyrzucimy tę miseczkę do zlewu. Chciałabym, żebyś to wyrzuciła. O, <laughs> teraz już. Także widzę, że tutaj doszły takie śliczne obrazki, jakieś piękne lustra, wanna, zlew, naprawdę piękne rzeczy. O, i z tyłu mamy basenik, zobaczcie, tego to nie widziałam. Także z tyłu mamy basen, tutaj takie creepy drzewka i tyle. Tutaj takie wyjście, w sumie za bardzo nic tam nie ma, ale o, tutaj ten nasz sąsiad stoi dalej, więc może przyjdź z nim pogadaj, rozmawiaj o zmianach w sąsiedztwie, już przestań może grać. Wypadałoby, żebyś tam jednak miała jakichś znajomych, wiecie, o. <gasps> Jezus Maria, się przestraszyłam normalnie strasznie. Nie spodziewałam się tego, że on tak szybko tu podbiegnie, aż mi serce zabolało.
Yelna Blash.
Jezu.
Lord Flag.
To się boję horrorów, takich różnych rzeczy, więc tak naprawdę nie jestem przekonana, czy to jest odpowiedni dodatek dla mnie, ale <laughs> pokładam nadzieję, że jakoś wytrzymam.
Emiyudo. Open Squibs. Ubambe Shweba.
Dobra, więc gadajmy sobie.
Beno Shells. Live.
Czy coś takiego wampirowego tutaj jest?
Weevil Bepso.
Jeszcze nie mamy, ale to jest takie ekscytujące.
Watsagoy. French Farbin.
Pochwal wampirzy styl życia. Patrzę, tak się rozglądam, cały czas się odsuwam, czy... O Jezus, poleciał. Właśnie, czy nikt więcej nie chodzi, ale jak będziemy tak mogli biegać... O, dzieje się znowu. Mówię, że jeżeli będziemy tak mogli biegać później i w ogóle takie różne rzeczy robić, to ja się już mega ekscytuję tym.
Zobaczymy tutaj. Obrzydzenie jedzeniem za znowu pytajniki, więc na razie jeszcze za dużo nie wiadomo, ale już się nie mogę doczekać. Bardziej to jest taka, wiecie, może Katrin, bo Katrin to chyba lubiła być wampirem, ale Elena, wiecie, jeżeli oglądaliście Pamiętniki Wampirów, no tak nie do końca. Cały czas gdzieś tam chciała do tego człowieczeństwa wrócić, w końcu nie wiem, chyba wróciła, nawet nie oglądałam do końca. W każdym razie my gramy trochę inaczej. <laughs> Także Elena sama się wybrała, żeby grać na organach, bo nudzi się, właściwie nie ma za bardzo co robić, więc niech sobie trochę ćwiczy. Będzie chociaż miała jakąś pierwszą wampirzą umiejętność. Znaczy to chyba nie jest wampirza umiejętność, w każdym razie będzie sobie mogła, wiecie, grać takie szalone piosenki. A wejdziemy sobie, słuchajcie, na dwór i zobaczymy, jak tam ona reaguje teraz na słońce. Zobaczymy, czy coś już jakieś odczuwa pierwsze symptomy, czy jeszcze. Podejdź może tam, żebym cię lepiej widziała. O, ale jak na razie chyba nie czuję się źle od tego słońca, no bo przemiana ma trwać kilka dni. No to wiecie, trochę to jeszcze musi potrwać, ale ja się już nie mogę doczekać strasznie. O słuchajcie, teraz już jest całkowicie nieswoja, ponieważ dziwne uczucie, cały czas ten apetyt jej rośnie, tyle, że nie na jedzenie. Także widzicie, no, zaczyna się już coś dziać. Także idź się wykąp, weź prysznic gorący, weź gorący prysznic, niech będzie gorący, a później pójdziesz spać, może na razie jeszcze w łóżku, bo takie to jest troszkę creepy spać w tej trumnie, póki jeszcze tym wampirem nie jest, później na pewno będziemy z tego korzystać, ale na razie to trochę mi się wydaje być dziwne. Śliczna jest ta wanna, naprawdę jest piękna. Dostaliśmy SMS-a od tego Vladislaus Stroud. Witaj, chcę Cię tylko powitać w naszej społeczności i och, jaką masz piękną szyję. <laughs> Śliczną, przepraszam, w każdym razie. Czyżby nam tutaj dawał jakieś, wiecie, insynuacje do tego, co zaszło? Chyba tak, chyba tak. O, i piękne tutaj też są, widzicie, takie szafki, szafy. Bardzo niski poziom głodu, więc myślę, że na razie sobie coś może zjeść z tej lodówki turystycznej jeszcze. Zjedz coś na szybko, może teraz musli, być może to jest ostatni twój posiłek, chodź, zjadaj coś, bo później może już tylko krew. Znaczy tutaj to chyba nie jest krew, tylko coś innego, w każdym <laughs> razie wiadomo, o co chodzi. No i zobaczcie, je to, ale już jest okropnie obrzydzona, także... Oj, i znowu się dzieje, znowu, znowu, znowu. <laughs> Coraz bliżej chyba po prostu. Utrata apetytu już jest całkiem... Znaczy jeść się chce, gorzej, że to nie jest to, co ona by chciała jeść. Oj, znowu, znowu odczuwa to.
Ale wciąż to jeszcze nie to. Poszła sobie wziąć coś z lodówki, bo jest głodna. Czyli znowu będzie chyba krzywienie się, bo to nie jest to, o czym marzy. Ale mi się to podoba, słuchajcie, mega, mega to jest. <laughs> Coś po prostu, co mi tak mi się spodobało, że jest godzina, już wam mówię, która teraz. No, już prawie 3:00 nad ranem. A ja sobie siedzę i gram. I jeszcze coś zauważyłam, że wcześniej pisało właśnie, że to jest dziwne. Dziwne, wiecie, dziwny dźwięk. A teraz ma, że to jest kojący dźwięk organów. Piękne dźwięki, które wydobywają się z organów piszczałkowych, koją duszę i niemalże usypiają. A wcześniej jej chyba przeszkadzały, z tego co pamiętam. Dostaliśmy jakąś pocztę, słuchajcie. Nie spodziewałam się tego. Gdzie my tu mamy w ogóle jakąś skrzynkę na listy? O, i mamy znowu SMS-a. Elena, słuchaj, ktoś mi powiedział. Aha, to jest to o tym koncercie. A ja, to nie. No nie chce mi się tego czytać. Tutaj mamy skrzynkę tak ukrytą. Weźmy pocztę. Może jakiś prezent dostaliśmy, bo właśnie dzięki temu, że wybrałam tę cechę parceli, to mieliśmy dostawać jakieś prezenty od czasu do czasu od jakiejś tam organizacji, więc może nam coś przysłali, może jakieś tam krwinki czy coś. Już tutaj jest. I coś sobie wyjmuję. I co my tutaj mamy? Wszystko zebrała i to jest. Dziękujemy za zarejestrowanie domu za pośrednictwem Rady Wampirów. W nagrodę proszę przyjąć ten skromny, darmowy podarunek, czyli pewnie w wyposażeniu. Tak, jest to pakiet plazmy. Właśnie, to nie jest krew, tylko plazma tutaj w Simsach. No w sumie jest to całkiem też śmieszny wybór, bo krew to taka trochę jest straszna, a plazma to tak <laughs> nie tak źle. Znowu ma, znowu. Ja tu chyba wcześniej źle czytałam, bo teraz widzę, że tu jest napisane, że ona straciła apetyt, czyli zanika jej człowieczeństwo i tego żołądka już nic nie jest w stanie wypełnić. No naprawdę brzmi to nieźle. O, i zobaczcie, teraz się już pojawiło. Mdłości, okropny smak jedzenia. Biedny brzuch nie czuje się zbyt dobrze. No ale co ja mam poradzić, jak ona jest głodna i chce jej się jeść? Idź tutaj spać do łóżka, bo widzę, że jesteś zmęczona. Nie ma to jak taki mini cmentarz przed domem. Będzie wymiotowała, zobaczcie, wymiotuje, bo znowu coś zjadła i było jej mega niedobrze. Więc chodź tutaj, biedaczko, może, nie wiem, popływasz sobie w basenie. Nie wiem, jaki ona w ogóle ma strój kąpielowy i w ogóle, bo przebrałam jej tylko strój codzienny, właśnie strój codzienny i piżamkę. Bo mega się nie mogłam doczekać, żeby wejść już do gry, więc zobaczymy. No, taki jakiś czarny, zwykły i klapki, znaczy sandałki. No sandałki, no to średnio, średnio do pływania, ale strój nie jest taki zły. O, będzie przemień się. Zobaczcie, przemienia się, przemienia się. O, o matko święta, co to było? Dlaczego masz takie włosy? Hej, byłaś taka ładna. Musimy szybko ją poprawić na nowo. Nie można tego zrobić, kiedy Sim się przemienia w wampira. No to jeszcze niech już dokończy te swoje szaleństwa.
Aha, to było jej przebranie takie zamaskowane. To my zmienimy jej to zamaskowane przebranie. Zmień Sima. O Boże, jak mi się podoba. Właściwie to jest jej zamaskowane przebranie, a jej naturalny wygląd to niby jest to, ale my ją zmienimy tak, żeby ona miała te włosy, co ma. To nie będziemy robić jej takiej, wiecie, potwornej, tylko stwierdziłam, że zrobimy ją taką elegancką wampirzycę, coś takiego, więc damy jeszcze paznokcie. Może te, bo do tamtych mam trochę właśnie zastrzeżeń. Więc tak wygląda w wersji codziennej ona, wiecie, jako wampirka, prawdziwe oblicze. Może ją troszeczkę jeszcze przybrzydzimy, nie wiem, czy jeszcze się da. Da się, więc są kły. A w normalnym, a zaraz sobie zobaczymy. Tu mam jeszcze takie dodatkowe pod oczami takie worki. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. O, taką sobie zrobimy brzydką może, taką, wiecie, żeby była moc. Tak, więc myślę, że tak będzie wyglądała całkiem nieźle. Zrobimy sobie rzęsy, no bo przecież jej nie wypadły te rzęsy, jak już ma, więc tak wygląda prawdziwe oblicze. Tu jako strój oficjalny damy jej taką długą suknię. To jest suknia z jakichś modów, z tego co wiem. Znaczy z tego co pamiętam, jakieś czarne budki do tego, sport. Czy aby na pewno będziesz ćwiczyć sport w takim wcieleniu? To masz spodenki z Nike. Do snu damy jej taki czarny czarny szlafrok. Tu jej damy na imprezę taką suknię może i jakieś buty na obcasie. I do pływania to też damy jakiś taki bardziej szalony strój. Już taki elegancki. Teraz jeszcze na chwilę wejdziemy w to właśnie normalne wcielenie. Znaczy to takie, w którym udaje wciąż człowieka. Tutaj sobie zrobimy też taki może elegancki strój. Do snu. W sumie to może zostawimy ją jako taką normalną, wiecie, bo jakby chciała jakiegoś normalnego, powiedzmy ludzkiego sima sobie, wiecie, do siebie do domu przyprowadzić, to żeby on się jej zorientował. Tak, więc myślę, że wchodzimy i gramy. Tak więc co jesteś tutaj spięta, ponieważ czujesz dziwne pragnienie, idziesz wyczyścić kibelek. Mam też jakieś punkty właśnie, które zdobyliśmy. Nie wiem, za co się to zdobywa. Na razie jesteśmy po prostu wampirzym podlotkiem. Punkty możemy wymieniać na jakieś różne rzeczy, tak? Aha, poczucie winy, niekontrolowane syczenie. Ale za co te punkty się zdobywa? Musimy na przykład wykrywanie osobowości, postać nietoperza. Ale jaja, teraz musimy to spróbować. Ja to kliknę na nią i zobaczymy, co będzie. Wampir. Na razie to za bardzo nie możemy, ale zrobimy sobie, zobaczmy tą mroczną postać jeszcze raz. Przebierz się i pokaż.
Może tutaj podejść na środek, żebym cię lepiej widziała, żebyśmy cię wszyscy lepiej widzieli. Chodź tutaj, Elena, chodź, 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 chodź. Jest tutaj strasznie żółte światło. Co tam ci się dzieje? Jest ci niedobrze po jedzeniu? No nie, może wejdź tutaj, może wejdź tu. O, od razu lepiej, więc tak ona się właśnie prezentuje. I zobaczymy, zmień strój na ten pierwszy i zobaczymy, jak ty się prezentujesz. To jest coś takiego. Ja postaram się, jeżeli oczywiście będziecie chcieli kolejny odcinek, przygotować tutaj dla niej jakiś fajny strój na ten strój codzienny. Tak, więc może na razie sobie tak właśnie zostań. Koniecznie chcesz wyczyścić ten kibel, więc dobrze, czyść sobie ten kibel, a później może pójdziesz spać w trumience, więc śpi. Hibernacja. Zobaczymy tą hibernację. Przebrana. O, i tak się położyła z tymi rękami złożonymi, ale to jest straszne, to jest świetne, bardzo mi się to podoba. Więc co, hibernowana i co tak naprawdę się dzieje wtedy? Energia, tutaj widzę wampirza, energia rośnie. Towarzystwo jest dosyć niskie. Moglibyśmy tutaj kogoś zaprosić, wiecie, ten, który nas przemienił, może by chciał do nas przyjechać. Zobaczymy z naszych znajomych. Zaproś do spędzania czasu na tej parceli. A czemu nie możemy tego? On jest taki jakiś, nie wiem, taki jakiś taki, nie wiem, ważny, że aż nie można go do siebie zapraszać. Zobaczymy, czy nie ma koło naszego domu. Ktoś tutaj idzie. O, może to jest właśnie ten moment. To jest on? Aha, no właśnie. Młody dorosły. Wampir sparring. Wampir. Musi być w lepszym nastroju. Pij plazmę. Tutaj widziałam normalnego człowieka. O właśnie. Także wychodź z tej hibernacji. Podejdź do tego, to jest jakiś Ishan. I może zrobimy sobie... To też jest wampir, ale powiem wam, że ten jest całkiem nie najgorszy. Chociaż mógł być lepszy. <laughs> W sensie jakbym chciała mieć jakiegoś partnera. Ale wiecie, kto tu będzie dla niej odpowiednim partnerem. Albo Stefan, albo Damon. Dobra, to niestety nikt inny nie chodzi tutaj po naszym świecie póki co. No to myślę sobie, że na dzisiaj będę kończyła. Jestem mega, mega zadowolona z tego pakietu po tym odcinku, który teraz nagrałam. Mega jestem zadowolona. Także jeżeli będziecie chcieli, to dajcie kciuk w górę i napiszcie w komentarzu, że chcecie zobaczyć o ja, dalsze losy naszej wampirzej Elenki. A jeżeli nie, to też dajcie znać, to wtedy sobie będę grała po prostu dla siebie, ale tak jak mówię, ja po prostu uwielbiam grać i wam to pokazywać, dzielić się z wami tym, co ja robię w Simsach, bo sama to jakoś, nie wiem, nie czuję aż tak dużego zadowolenia z gry. Okej, także na razie kończę. Zobaczymy naszą Elenkę. Uff, super jest. <laughs> W każdym razie na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Do usłyszenia i cześć!